Cześć! Wesołego miesiąca dumy! Pod którymś poprzednim odcinkiem z serii Simestezja ktoś podzielił się w komentarzu świetnym pomysłem, żeby na Pride Month zrobić simów na bazie liter ze skrótu LGBTQIA. Wybrałam sobie LGTIA. B jest dla mnie bardzo podobne do ósemki, która jest bardzo podobna do H, bo wszystkie te znaki są troszeczkę podobne do siebie, więc jak na moje możemy uznać, że Henryk z pierwszego odcinka jest biseksualny. Ale ten odcinek będzie troszeczkę inny niż reszta, ponieważ musiałam nagiąć to, jak widzę te litery pod względem płci, jako że L to dla mnie facet, a G to baba, a tu musiałam zrobić odwrotnie. Okej, słowo gay to jest przymiotnik po angielsku i może odnosić się do kogokolwiek, niezależnie od płci, ale trzymamy się nazewnictwa polskiego. To było ogólnie ciekawe ćwiczenie kreatywne, żeby zainspirować się wyobrażeniem o tych literach w mojej łepetynie i połączyć to z kontekstem osób LGBT. Zaczynamy oczywiście od L. Pierwsze, co zrobiłam, to jasno-turkusowe włosy. Jest trochę taki stereotyp, że kobiety LGBT mają często kolorowe włosy. Nie każda lesbijka musi takie mieć, ale może. A że L jest dla mnie jasno niebieskie, takie wręcz metalicznie niebieskie, to nie wyobrażałam sobie zrobić tutaj naturalnego koloru włosów. Naturalnym kolorem tej simki jest jakiś bliżej nieokreślony blond. Możemy uznać, że taki typowy polski blond, bo w takim kolorze zrobiłam jej brwi. Mroźne, szaro-niebieskie oczy i trochę też szarości w ubraniach przez właśnie takie zimno i metaliczność koloru litery L. Ale dla kontrastu dałam brązowe spodnie. Wspomniałam w moim vlogu o synestezji, który zresztą polecam, jeśli totalnie nie kumacie, o co chodzi, że litera L była dla mnie kiedyś zielona, a potem zmieniła kolor na bardzo specyficzny i taki, jakiego nie ma żadna inna litera ani cyfra, mimo że te kolory i motywy potrafią się powtarzać. Nie wiem, czy chodzi o skojarzenie z lodem, lutym, czy o piosenkę Lost Realist zespołu Trapped, która brzmieniowo ma dla mnie taki kolor, mimo że na ogół nie widzę kolorów dźwięków, ale no zmieniła się. A wracając do naszej simki, bardzo mi do niej pasuje ten nieśmiertelnik, no wiecie, metaliczność. Szczerze to nie mam jakoś mocno zarysowanej osobowości litery L, więc wybieranie cech chwilę mi zajęło, ale ostatecznie simka jest schludną geniuszką ze skłonnością do snobizmu. Nazwałam ją Laura Lewandowska. Jeśli ogląda to jakaś Laura Lewandowska, to serdecznie pozdrawiam. Laura może mieć wiele zainteresowań, w tym na przykład robotykę, ale największym jej marzeniem jest znaleźć dziewczynę, z którą będzie mogła iść dalej przez życie i która będzie jej bratnią duszą. I zniesie jej czasami trochę snobistyczne zachowania.
<laughs> Yumpelaragaba.
Litera G jest bordowa, więc nie mogłam się powstrzymać od zrobienia z tego chłopa takiego ciemnego rudzielca z lekko różową cerą i piegami nie tylko na twarzy, ale też na ciele. Ale oczy dałam mu piwne. Zazwyczaj nie zwracam większej uwagi na rysy twarzy synestezyjnych simów i w ogóle tych postaci, które widzę, bo to są bardziej takie, tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, bardziej idee niż rzeczywiście, że widzę konkretną osobę, bardziej inspiruję się tą ideą, żeby stworzyć postać.
Ale na jego twarzy się na chwilę zatrzymałam i bardzo mi się podoba. Broda wylosowała mu się na samym początku i stwierdziłam, że super mu pasuje i ją zostawiłam. Zrobiłam go trochę takim misiem z sylwetki i dodałam spore tatuaże na rękach, więc potem zmieniłam koncepcję na górę ubioru, żeby było je choć trochę widać. Po dobraniu koloru swetra z łańcuchem zmieniłam też kolor kolczyka w brwi, żeby wszystko ładnie pasowało. Więc nasz bohater bardzo lubi nosić złoto. Sim nazywa się Gabriel Gwóźdź, gdzie nazwisko zostało wylosowane w grze, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale ostatnio zwiększyła się pula polskich imion i nazwisk. Nie używam obecnie mojego moda na to. Gabriel jest kreatywny, nieprzystępny i uwielbia koty. Nieprzystępność nie oznacza, że nie chce w ogóle być w związku, po prostu musi najpierw stworzyć głęboką więź, zanim zdecyduje się na bardziej romantyczne kroki. Jest tylko lekko zdystansowany, może ma jakiś mały problem z zaufaniem, być może jest demiseksualny, to już jego sprawa, ale myślę, że też ta nieprzystępność trochę może wskazywać na taki indywidualizm, bo łączy mi się z tym uwielbieniem do kotów. Gabriel lubi różnego rodzaju twórcze zajęcia, takie jak gotowanie, majsterkowanie czy pisanie. Takie bardzo wszechstronne zainteresowania ma, ale lubi generalnie tworzyć. Potrafi tak bardzo wsiąknąć w swoje kreatywne hobby, że facet, który się z nim zwiąże, będzie musiał zaakceptować to, że po prostu czasem jest w swoim świecie i przez jakiś czas może być z nim ograniczony kontakt.
Banji Chilo.
Litera T reprezentuje osoby transpłciowe. I tutaj znowu płeć nie zgadza się z tym, jak widzę faktycznie tę literę, co jest w sumie bardzo trans rzeczą, jak teraz tak sobie pomyślę. Możemy uznać, że płeć T w mojej głowie to ta nadana tej simce przy urodzeniu. Po prostu poczułam, że to będzie większe wyzwanie niż zrobienie osoby FTM. Nie wiem, tak sobie wymyśliłam. W tym momencie tworzenia simów byłam już w transie, hehe. Ale teraz serio, miałam pewne obawy, że ta postać wyjdzie jakoś stereotypowo, czy tak jak wyobrażają sobie transkobietę osoby przeciwne transpłciowości, terfy i tak dalej, że wygląda po prostu jak facet w dragu czy coś, kiedy w rzeczywistości mamy takie osoby jak Hunter Schafer albo Dylan Mulvaney, które totalnie tak nie wyglądają. Osoby trans, podobnie jak osoby cis, mogą wyglądać bardzo różnie. I to zależy od ich naturalnej budowy ciała, ale też od tego, jak wcześnie ta osoba zaczęła tranzycję. Są pewne cechy, których się nie przeskoczy, na przykład wzrost. Dlatego trans kobiety częściej mogą być ponadprzeciętnie wysokie wśród kobiet ogólnie, na przykład mieć 1,78 m, a trans mężczyźni częściej będą niskimi królami. Ale bywa różnie. Kto nigdy nie widział barczystej, wysokiej cis kobiety, niech pierwszy rzuci kamień. Też niekoniecznie trans kobieta musi nosić tonę makijażu czy bardzo stereotypowo damskie ubrania, ale może. Po prostu nikomu nie musi niczego udowadniać, jest kobietą i tyle. Ostatecznie jestem bardzo zadowolona z tego, jak wyszła. Ma bardzo sympatyczną twarz i fioletowe motywy, ponieważ te jest fioletowe, ale trochę próbuje być brązowe, więc ten ciemniejszy kolor skóry, który się na początku wylosował, podpasował mi i już go nie zmieniałam. Oto Tamara Tytko. Nazwisko znowu wylosowane w grze.
Dobra, zapaleńczyni, czy to jest feminatyw od zapaleńca? I perfekcjonistka. Jej marzeniem jest poznać wszystko, co związane z archeologią. Lubi geekowe sprawy typu programowanie i gry wideo, ale też interesuje ją na przykład produkcja medialna czy wewnętrzna harmonia. Po tranzycji na pewno o nią dużo łatwiej. Myślę, że Tamara mogłaby być jakąś profesorką historii na uniwersytecie, która czasami robiłaby off-top na zajęciach na gadanie o grach komputerowych, albo nawet czasem wplatała motywy z gier na swoich wykładach. Widzę ją też jako osobę mocno udzielającą się charytatywnie albo aktywistkę w jakiejś organizacji na rzecz osób LGBT czy w ogóle mniejszości społecznych. Myślę, że jako osoba pracująca na uniwersytecie też miałaby pewne otwarcie do różnego rodzaju organizacji.
Sipoma Wabasi.
No to teraz A. Może reprezentować różne rzeczy, ale wybrałam aseksualność, bo myślę, że to jest jedna z tych orientacji, w którą ludzie czasem na przykład nie wierzą, że w ogóle istnieje i bardzo chciałabym wpleść w ten odcinek reprezentację. A jest blado-żółte, więc wyobrażam je sobie jako dziewczynę z blond włosami. I tym razem poszłam faktycznie w płeć tej litery. Początkowo jak dałam jej tę fryzurę i okulary, to pomyślałam, no tak, jakaś nerduwa w gładko ułożonych włosach z opaską i może jeszcze religijna. Więc dalej poszłam w trochę mniej ugrzecznione motywy. Bo osoba aseksualna po prostu nie czuje pociągu seksualnego do ludzi, do żadnej płci. To jest naprawdę takie proste. To nie jest osoba, która sobie czegoś odmawia na siłę, jakaś pruderyjna, nieśmiała, wycofana, czy taka, którą trzeba jakoś naprawiać. Trudno sobie to wyobrazić, kiedy samemu się tego nie doświadczyło, zwłaszcza że zazwyczaj dla człowieka to jest jeden z podstawowych popędów, ale takie osoby istnieją i po prostu tak mają i już. Każda osoba aseksualna też będzie mieć trochę inaczej, nie zawsze to musi iść w parze z w ogóle brakiem tego typu potrzeb. Zasadniczo chodzi o brak pożądania wobec drugiego człowieka. To nawet nie musi koniecznie oznaczać, że nie robią nigdy barabara, bo wszystko jest kwestią pewnych kompromisów w relacji. Nie każda osoba aseksualna się tym brzydzi, ale może. I też nie ma obowiązku tego robić. No dobrze, naszej simce zrobiłam figurę bardziej idącą w gruszkę, żeby kształtem przypominała trochę bardziej literę A, taki trójkąt. Zrobiłam ją ambitną, aktywną i niecierpiącą dzieci. To, że pierwsze dwie cechy zaczynają się na A, jest kompletnym przypadkiem. Ta litera kojarzy mi się z taką dziewczyną, która jest może w jakiejś drużynie pływackiej w szkole albo gra w siatkówkę i bardzo chce robić to zawodowo. Ale czułam, że jest potrzebna jej jeszcze jakaś taka lekko wredna cecha, a to, że nie lubi dzieci przy aseksualności, w sumie chyba jej na rękę. Nazwałam ją Anastazja Antosiak. Znowu pozdrawiam, jeśli osoba o tych samych personaliach to ogląda. Anastazja lubi wszelkie sporty i aktorstwo, ale przez swoją ambicję może czasami zabierać się za za dużo rzeczy naraz albo doprowadzać się do granic wytrzymałości fizycznej, na czym być może warto by było popracować. Myślę, że cecha nadgorliwość też mogłaby do niej pasować.
Ifitame, Fuina.
I to tyle.
Mam nadzieję, że udało się rozwinąć osobowości tych postaci i macie o nich pewne wyobrażenie, a bycie LGBT nie jest ich jedyną cechą, bo sama raczej też nie lubię takiej tokenizacji mniejszości. Dawajcie znać, czy utożsamiacie się z Laurą, Gabrielem, Tamarą lub Anastazją. Będą do pobrania w galerii, tylko musicie zaznaczyć zawartość zmodyfikowaną, bo mam podmianki. Jeszcze raz wesołego geja i jak zwykle. Dziękuję bardzo i widzimy się w następnym. Pa!